Witamy w cud okinawa kropka p l. Dzisiejszy koktajl będzie poświęcony melonowi.
Jest to owoc, który działa odchudzająco i odmładzająco na skórę. Zastanawiam się, jak się zabrać do oto tego wspaniałego cuda natury. Zobaczmy, jak się kroi melona. Przekrajamy to wspaniałe cudo najpierw na pół i oto tutaj mamy większą część i mniejszą część melona. Dzisiaj użyjemy mniejszą część melona. Melon ma w środku e, nasiona. Wydrążamy je najlepiej e, używając do tego łyżki, bardzo delikatnie, tak żeby e, za dużo miąższu nie wydrążyć, ponieważ wewnątrz melona jest najwspanialsza, najsmaczniejsza jego część, bardzo słodka część i bardzo dużo soku, więc należy to zrobić bardzo uważnie. Przekrajamy melona na następną a, połówkę. Zabierzemy się do jednej ćwiartki, przecinając ją dalej na pół. Z tych dwóch maleńkich ćwiartek zaczynamy odcinać od samego brzegu. Z jednej strony i zaczynamy to samo z drugiej strony. I mamy wspaniale odkrojoną skórkę bardzo szybko i efektywnie. Następnie kroimy na maleńkie kawałeczki. Mamy pokrojony melon. Jakie składniki będą nam potrzebne do tego odmładzającego i odchudzającego koktajlu?
Ten koktajl składa się z trzech składników. Mamy już przygotowanego melona, niepełną szklankę wody i aromatyczne liście mięty. Wlewamy niepełną szklankę wody, wkładamy owoce i wrzucamy jedną gałązkę mięty. Miksujemy około trzydziestu sekund.
Uzyskaliśmy piękny, jasnozielony kolor. Mmm, piękny, wspaniały aromat.
Rewelacja. Wygląda wspaniale i podejrzewam, że smakuje również wspaniale. Piękny, zielony, wiosenny kolor zieleni.
Piękny. Pyszny koktajl. Ma wspaniały, delikatny smak. Konsystencja jest bardzo, bardzo delikatna. Bardzo aromatyczny i pyszny.
Wspaniały smak, naprawdę wspaniały smak. Super kombinacja, delikatny smak melona oraz delikatny smak mięty. I właśnie te dwa smaki, jeden nie wyklucza drugiego. One się wspaniale kombinują ze sobą. Koktajl ten jest bardzo odchudzający, zawiera bardzo dużo wody. Jest tutaj ponad dziewięćdziesiąt procent wody, wody zmineralizowanej, która dostaje się do naszych komórek ciała, wypłukując toksyny i wypłukując niepotrzebne tłuszcze oraz a, zostawia nasz organizm wspaniale nawodniony, co przyczynia się, że nasza skóra wygląda coraz lepiej i pijąc taki koktajl nie okazyjnie jeden raz, ale często skóra nabierze pięknego wyglądu. Jest to podstawowa wersja koktajlu Diety Cudu Okinawa. Ten koktajl wzbogaca się dodatkowo składnikami, które wspomagają i przyspieszają e, spalanie tkanki tłuszczowej. Po więcej e, zapraszamy na nasze warsztaty, nasze książki oraz programy online.
Myślę, że podobał Wam się ten przepis.
Dziękujemy za obejrzenie i do zobaczenia!